Witaj, dzień dobry.
Dzień dobry.
Michael, to już ósma konferencja Fabryka Roku?
Tak.
Ósma.
Ósmy.
Powiedz mi, no widzimy się po raz trzeci na tej, na tej konferencji, dlaczego zaprosiłeś mnie, żebym zrobił networking? Co takiego jest istotnego w takich konferencjach, że warto, żeby ci ludzie się też poznawali?
Tak. No, i oprócz faktu, że cel tego e, konkursu jest e, e, poznać najlepsze fabryki na rynku i jest ich wiele i jesteśmy bardzo zadowoleni, też to jest event networkingu. I najtrudniejsza rzecz, kiedy ludzie siedzą przy stoliku i, i otrzymują nagrodę, jest bardzo trudno dla nich spotkać się z sobą, zmienić pomysły, porozmawiać z naszymi sponsorami na przykład i potrzebujemy trochę pomóc. Chcemy, zatrudniliśmy ciebie, poprosiliśmy o pomoc, żeby mogłobyś e, e, przedstawiać, tak, moderatorem, tak, icebreaker, bardzo dobre.
Facylitatorem takim, moderatorem takim, icebreakerem, icebreakerem. <laughs>
Więc i to jest, to jest bardzo ważny aspekt tego całego eventu, więc e, nie znam innych ludzi, którzy robią, co ty robisz, Grzegorz, i ja jestem bardzo zadowolony, że możemy współpracować.
Gratuluję udanej konferencji, no i do zobaczenia na kolejnej. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.